Dobry wieczór. Nagramy sobie akwarium na świetle nocnym. Bardzo rzadko włączałem to światło w bloku, bo jakoś nie wiem, człowiek nie miał czasu. Warto tutaj zwrócić uwagę na <clears throat> dwa glonojady tego samego miotu, trzy glonojady. I tak, tutaj jest weloniasty, a tu jest zwyczajny po mamie swojej. Tu jest ten weloniasty ojciec ich. Przyszedł sobie 2 godziny po karmieniu, albo i 3, żebym mu coś tu rzucił. No i mu rzuciłem, je sobie tabletkę. O, przynajmniej ją tu miał. Tam jego potomstwo też chce jeść. Ryby generalnie żerują, ślimaki tak samo. To jest mamuśka, nie jest weloniasta, ale tak jak widać po potomstwie daje radę się skrzyżować z tym łojczulkiem. No i takie oglonojadki. Podejrzewam, że to jest jeden miot, ta sama ikra. No albo podobnie. Dnie ich dzielą najprawdopodobniej. Rybki się wybarwiają. Pyk. No czekam na te rybki. Wyglądają obiecująco. Tu mogą być trochę przekłamane barwy, bo o. No właśnie, jest jakiś różowawy, czerwonawy. Chyba. Albo teraz mi przekłamało. Także aparat w telefonie potrafi trochę przekierować barwy i wprowadzić nasze oko w błąd. Właściwie teraz nagrywając to patrzę się właśnie w aparat, a nie w akwarium. Może to jest mój błąd. Nie wiem. Nie, bo tutaj trzeba ostrości pilnować co jakiś czas. Chociaż ten aparat jest automatyczny. Jeżeli chodzi o takie małe zrywy, co ja wykonuję, to on sam sobie dostosowuje. Właściwie jak się nagrywa nietypowe detale na tle czegoś innego, no to ciężko detal uchwycić. Łatwiej natomiast te tło. To wiadomo, to jest na razie bolączka. Szyba jest od środka zagloniona taką drobnicą. I dobra, i będziemy tym samym kończyć filmik ten.
Zrobimy jeszcze właśnie dla przykładu zdjęcie detalu. Dobrze, jakby coś, jakieś światło się odbijało od szyby, albo właśnie na czarnym tle można to zrobić. Zoom sześciokrotny i lecimy na Molinezję. Pyk, pyk, detal, detal. Oddalimy troszkę. Oj dobra, mniejsza z tym. Są takie aparaty, że kurde mać, to drogie są cholernie. Okej. Taka to 70 tego wieczoru. Trzeba im coś jeszcze tutaj chyba posypać. Trochę karmy. Dzięki za oglądanie i na razie, cześć.